pięć milionów ton żywności. Tyle każdego roku Polacy wyrzucają do śmietnika. Jest to o tyle smutne, że kiedy jedni głodują, inni marnują bezmyślnie jedzenie. Dlatego warto już od najmłodszych lat uczyć nasze pociechy, jak nie marnować żywności.
Jak się słyszy jakieś przekazy medialne, czy, czy, czy w telewizji, czy w gazecie się czyta, że wyrzucamy jedzenie liczone w tonach, to naprawdę mi jest osobiście bardzo przykro. W tym momencie bardzo pochwalam programy Banki Żywności, które wchodzą do szkół, ponieważ jest to edukacja naszych dzieci od najmłodszych lat. Ale drodzy Państwo, żeby też nie było tak, że odpowiedzialność za tą edukację w temacie żywności e, obarczymy tylko szkołę. Nie. Przede wszystkim dzieci muszą wynieść z domu te podstawowe wartości, że należy jedzenie szanować. Jeżeli już jest go w nadmiarze w naszym domu, to usiądźmy i spróbujmy z dziećmi wymyślić jakiś pomysł, co z tym zrobić. Najgorszym rozwiązaniem jest wyrzucać, a przecież jest tyle różnych możliwości, szczególnie teraz przed świętami, że byłaby to świetna rozmowa i naprawdę nauka bardzo wartościowych rzeczy dla naszych dzieci.
W Polsce bardzo dużo marnujemy jedzenia. Polacy chodząc do sklepu bez listy zakupów kupują to, co myślą, że, że na pewno im już w domu brakło, a wezmę na zapas, bo na pewno nie ma, po co mam jutro znowu wychodzić. Przede wszystkim podstawową rzeczą, idąc na zakupy, to trzeba zrobić sobie w domu listę zakupów, przejrzeć lodówkę i szafki kuchenne i zobaczyć, czego nam brakuje, co możemy ewentualnie dokupić. Takich nie kupujmy też dużo produktów z krótką datą ważności. Przede wszystkim tą datę też trzeba w sklepie sprawdzić, bo nakupimy serków, jogurtów, gdzie ta data nie jest za, za długa. No nie mamy ochoty na ten akurat produkt w ten dany dzień zjeść, za kilka dni patrzymy i już data wyszła, no i niestety wszystko ląduje w koszu.
Działania edukacyjne, jakie prowadzą banki żywności, tak naprawdę skierowane są do wszystkich grup Polaków. Szczególną uwagę kładziemy na edukację i wspólne zajęcia i wspólną naukę niemarnowania żywności u najmłodszych. Jako Banki Żywności już kilkakrotnie realizowaliśmy takie duże ogólnopolskie projekty edukacyjne, gdzie zachęcamy szkoły do współpracy i nauczycieli do prowadzenia zajęć edukacyjnych. Aktualnie realizowany jest taki projekt Ekomisja w podstawówkach, który udało nam się zorganizować we współpracy z, film, z firmą Lidl Polska. I w ramach tego projektu oferujemy nauczycielom klas od jeden do ośmiu tak naprawdę scenariusze zajęć, materiały edukacyjne, karty pracy, które chcemy, aby wykorzystali na zajęciach z dziećmi i które pokażą Dlaczego, ile marnujemy żywności, które wskażą i wytłumaczą również dzieciom, że to powoduje również tak naprawdę niszczy nasze środowisko naturalne, że to strata wody, energii, że to zanieczyszczanie naszej planety.
Powinniśmy na zakupy chodzić z dziećmi, żeby uczyły się już takiej organizacji, żeby nie marnować też czasu przy półce i zastanawiać się, czy ja mam w domu kaszę i makaron, czy może wezmę kolejny. Tylko właśnie ta lista zakupów, jaką mówię. I też nie powinniśmy dziecka uczyć, że chodzi nam między regałami i przynosi do koszyka i pod koniec sklepu już widzimy, że mamy cały koszyk naładowany takich samych niezdrowych rzeczy. Yy, możemy zgodzić się na, oczywiście na owoce, na jakieś musy, czy jakąś tam wodę do picia i słodycze, ja nie mówię, że nie, ale no też yy, bez przesady, bo dziecko niekiedy to nie ma umiaru w tym, bo ono wszystkiego potrzebuje, bo w domu nie ma. A jeżeli wychodzimy z dzieckiem na zakupy, też możemy mu pokazać szafkę w kuchni. Zobacz, tu masz swoje słodycze, tu masz jogurciki, tu masz owoce. Jeżeli pójdziemy do sklepu, nie wołaj na mnie tych rzeczy, bo najpierw trzeba te zjeść, dopiero kupimy świeże. Jeżeli te się skończą, pójdziemy znowu w tygodniu na zakupy i, i dokupimy.
Przygotowując takie karty, chcemy, żeby zwłaszcza najmłodsi przez dobrą zabawę i tak naprawdę mile spędzony czas zapamiętali, wynieśli to również do domu i przekazali później swoim rodzicom, co możemy zrobić, aby nie marnować i aby dbać o naszą planetę. Wśród różnych materiałów przygotowana została również bajka, którą napisała dla nas na tę okoliczność pani Renata Piątkowska. Ta bajka mówi właśnie o kwestiach marnowania żywności, o tym, jak w prosty i łatwy sposób możemy starać się jej zapobiegać. Wśród opracowanych materiałów mamy również takie ćwiczenie dotyczące badania zwyczajów danej rodziny. Chcemy, aby dzieci odpowiedziały sobie na pytania dotyczące właśnie przygotowywania, przechowywania żywności, przygotowywania posiłków czy wspólnego robienia zakupów i zwracania na przykład uwagi na terminy przydatności do spożycia. Oczywiście y, znaczenie i cel edukacyjny dla dziecka, ale to, co wydaje nam się niezmiernie istotne, to to, że dzieci później wracając do domu z taką wiedzą czy z taką kartą pracy wypełnioną podczas zajęć, będą również świetnym ambasadorem niemarnowania żywności w swoich domach.
Dzieci mają manię otwierania wszystkiego jakby naraz. Na to ma ochotę, na jakieś chipsy czy na jakąś czekoladę. I spróbuje, nie posmakuje mu i rzuci gdzieś w kąt. My tego nie zauważymy. Za jakiś czas patrzymy, to już jest nawilgotniałe albo jakieś suche, wyschnięte i to dziecko już nasze tego nie zje. Tak samo jak czekoladę czy jakiegoś tam nawet yy, jakiś jogurt. Wiadomo, że trzeba dziecku tłumaczyć, że jeżeli nie chce tego dokończyć jeść, już nie ma ochoty, powinno to szczelnie zamknąć, schować do półki bądź zawinąć w jakąś folióweczkę, bo to później to jest dobry produkt z długą datą ważności, a przez takie nieschowanie, zostawianie na wierzchu, to się może szybko zmarnować i trzeba wyrzucić.
Okres świąteczny to niestety czas, kiedy marnujemy najwięcej żywności. W związku z zbliżającymi się świętami, kiedy przygotowujemy dużo okolicznościowych potraw, kiedy zapraszamy do siebie znajomych, rodzinę, kiedy spędzamy w domu więcej czasu, więcej gotujemy, ale też niestety więcej i czasami bezmyślnie kupujemy. Te duże zakupy mogą powodować u nas frustrację po świętach, kiedy będziemy zmuszeni wyrzucić sporą ilość żywności do kosza. To, co jest też ważne, to to, że na zakupy często zabieramy swoje pociechy i chodząc po sklepach z dziećmi, też dajemy się namówić na to, co dzieci chcą jeszcze dodatkowo do tego kosza wrzucić. Ale to może być też dobry czas i dobra okazja, aby zachęcić i pokazać również dzieciom, w jaki sposób starać się zapobiegać marnowaniu żywności.
Należałoby zwrócić uwagę, drodzy Państwo, na tak zwane listy zakupów nasze. No, święta są co roku, wiemy mniej więcej, co potrzebujemy. Tradycja nasza jakby wskazuje na te dwanaście dań, a więc też wiemy, co potrzeba na ten wigilijny stół albo na te świąteczne dania. I myślę, że można to świetnie zaplanować, zrobić taką listę, która jest niezbędna i według tego zrobić zakupy świąteczne. No ale co w przypadku, kiedy tak się zdarzy, że naprawdę mamy jedzenia w nadmiarze, załóżmy goście nie dopisali albo przeliczyliśmy się, zrobiliśmy tego więcej. Świetnym pomysłem są tak zwane jadłodzielnie. Powstaje ich coraz więcej w Polsce. To są takie ogólnodostępne miejsca, najczęściej jest to lodówka, taka wystawiona na widok publiczny, czyli nie gdzieś zamykana, szyfrowana na kłódkę, tylko po prostu stoi otworem i tam można zanieść jedzenie, oczywiście o takiej pełnowartościowej przydatności czy, czy do spożycia, tak, żeby ktoś się mógł poczęstować, żebyśmy mogli się tym jedzeniem podzielić. Albo na przykład, drodzy Państwo, po świętach. Też jest to świetna lekcja dla naszych dzieci, takiego wychowania po prostu, dzielenia się z kimś, tak? To jest bardzo ważne, takie, jeżeli chodzi o edukację naszych dzieci. No to możemy właśnie po świętach wykorzystać jeden dzień i zawieźć nadmiar naszego jedzenia, załóżmy zapakować słoiki czy, czy, czy zamrożone na przykład rzeczy, do na przykład jakichś placówek, gdzie są bezdomni, gdzie są noclegownie dla takich właśnie ubogich ludzi, albo na przykład do, gdzieś do zakonu. Często przy takich sakralnych miejscach są takie przytułki dla bezdomnych, albo rozdawane jest jedzenie. Caritas na pewno też włączy się w taką akcję, Dokarmiania czy karmienia ludzi w potrzebie, którzy na przykład nie mają albo mają zbyt mało tego jedzenia.
Przygotujmy wspólnie listę dań, które będziemy chcieli przygotować, zróbmy wspólnie listę zakupów i robiąc wtedy takie zakupy w sklepie, możemy po pierwsze zapobiec nadmiernej, nadmiernej ilości produktów w naszym koszu i zapobiec marnowaniu, ale będzie to też taka świetna, praktyczna lekcja dla, dla naszych pociech.
Czasami jest gdzieś tak, że y, niektóre dzieci są niejadkami, nie spróbują nic, czego, co im nie pasuje, nie wygląda i nawet na węch im nie jest w stanie nic przemówić i tego nie spróbują, ale są dzieci, które chętnie degustują, y, nawet jak oglądają jakieś kulinarne programy w telewizji czy u kogoś widzą, mówią: mamo, ja bym też chciał tego spróbować, jakieś owoce morza, krewetki czy jakaś taka dobra ryba. No fajnie, cieszymy się, że dziecko chce jeść, ale idziemy do sklepu, kupujemy y, kilogram krewetek, przyrządzamy w domu, a dziecko spróbuje i no ble, niedobre, nie będę tego jadł, jednak nie chce. No i y, produkt jest do zmarnowania, bo powiedzmy rodzice tego nie lubią, no to albo możemy zanieść gdzieś przyjaciołom albo rodzinie, albo po prostu wyrzucić do śmietnika. To jeżeli dziecko nasze jest takie, takim smakoszem i chciałoby spróbować różnych produktów, możemy kupić dwie, trzy sztuki, albo nadzwyczajnie gdzieś wybrać się z nim do restauracji i wziąć jakąś mini porcję, albo dla nas też w zestawie coś, czy na jakiejś pizzy taką właśnie krewetkę, żeby spróbował. I wtedy myślę, że to będzie lepsze rozwiązanie, bo to jedzenie nie będzie zmarnowane.
Oczywiście, jeżeli wspomnimy tam ta dawne czasy, tak, tamte czasy, których naszych dzieci nie znają, prawda, kiedy półki sklepowe świeciły pustkami, kiedy jedzenie było wydzielane, reglamentowane na kartki i żeby zdobyć cokolwiek, no to naprawdę było mistrzostwo świata. Wtedy brało się co było, ile było, na zapas, byle tylko cokolwiek. No więc też można dzieciom opowiedzieć o tych czasach, no ale drodzy Państwo, dzisiaj <laughs> sklep na każdym rogu, sklepy całodobowe.
Jedzenia marnuje się bardzo dużo. Ludzie kupują na wyrost, gdzie sklep na każdym rogu jest codziennie otwarty, można kupić świeżą bułkę, świeżą wędlinę. Niektórzy ludzie rzeczywiście nie mają czasu i dobrym sposobem na zakupy jest zaplanowanie sobie całego tygodnia, nawet na te, przynajmniej na te główne posiłki, co będę gotowała, co będę robiła, wybrać na takie większe zakupy i po prostu codziennie nie spędzać czasu w tym markecie i zastanawiając się, co ja mam ugotować i, i nabrać tego, tych produktów niepotrzebnych. I przede wszystkim y, jedzenie marnowane jest też przez złe przechowywanie. Warzywa powinniśmy trzymać w lodówce, wędlinę szczelnie zamkniętą w opakowaniu bądź w papierze, nie w tych foliowych torebkach, które są sprzedawane w sklepie, bo wędlina za dwa trzy dni już do wyrzucenia.
No i przede wszystkim, jeżeli i pieczywa dużo się marnuje, jeżeli my w domu mamy jakieś bułki z wczoraj czy z przedwczoraj, wiadomo, że już się nie nadają, to robimy z dziećmi tosty albo jakieś zapiekanki, coś tam wymyślamy. Czy jak wędlina już jakaś widać, że się nie nadaje na kanapkę, to jajecznicę na śniadanie zawsze w niedzielę praktycznie, albo jakieś z owoców, które już widać, że nie są takie zbytnio świeże, czy banan, czy jakieś kiwi, to możemy zrobić koktajl dla dziecka. Także powinniśmy też jakoś tak kreatywnie z tym dzieckiem wykorzystywać jedzenie, które już widzimy, że się nie nadaje do takiego spożycia i pokazywać mu, że nie wolno też tego jedzenia wyrzucać i marnować, można jeszcze wykorzystać.
Należy zwrócić uwagę naszych dzieci na aspekty ekonomiczne. Przecież jedzenie kosztuje i to nie mało, jest coraz droższe. Ja nie mówię, że nie mamy kupować jedzenia, no bo to jest podstawa naszej egzystencji. Natomiast też warto by było z dziećmi porozmawiać, że załóżmy, jeżeli w skali miesiąca zmarnujemy czy, czy wyrzucimy jedzenie za sto dwieście złotych, no to w skali roku to jest już suma pokaźna, załóżmy dwa trzy tysiące, no to mamy wakacje dla naszych dzieci sfinansowane, czy jakiś obóz, czy kolonie. Może w ten sposób też włączmy nasze dzieci w tą akcję domową, załóżmy, nie marnujemy jedzenia, yy, świetne postanowienie noworoczne, i odkładajmy pieniążki zaoszczędzone w ten sposób, załóżmy do skarbonki dziecka z napisem na wakacje, albo na przyjemności, albo na teatr, na kino. No to tutaj mamy naprawdę mnóstwo pożytecznych aspektów, a przy okazji no, nie marnujemy jedzenia, które jest przecież bardzo ważne. I przede wszystkim z dzisiejszego programu taka nauka dla naszych dzieci, szanujemy jedzenie.
Jestem mama małpa t v myślnik trwam kropka p l. Pod tym adresem mailowym czekamy na Państwa opinie o naszym programie oraz propozycje nowych tematów, jakie powinniśmy poruszyć w kolejnych odcinkach. A teraz już dziękujemy i zapraszamy na kolejny program, jak zawsze we wtorek o godzinie szesnastej dziesięć.